Gdzie jest szefowa? To podróbka.
Mamy tylko oryginalne rzeczy.
I jeszcze śmiesz kłamać!
Bo rozwalę ci ten sklep!
W ostatnich latach oszukiwaliśmy klientów. Limitowana seria. To jest z Korei. Dorobiliśmy się, ale cały czas czuję się nieswojo. Jakbym robiła coś wbrew sobie.
Tylko że uczciwość w biznesie nie pozwoli nam wiele zarobić. A po zapłaceniu łapówek już w ogóle nic nam nie zostanie. Ciężko.
Aby uwolnić się od takiego życia, nadać mu sens i podążać właściwą drogą, trzeba stanąć przed Bogiem i przyjąć zbawienie Boże.
Bóg może ocalić ludzkość i przynieść światłość. Ja muszę wierzyć. Musicie wiedzieć, iż Bogu podoba się człowiek uczciwy. Być uczciwym to powstrzymać się od nieczystości w czynach i nie mamić Boga ani człowieka. Nie możemy dalej kłamać, by zarabiać brudne pieniądze. Musimy być uczciwi, posłuszni Bogu. Co?
Wei to hazardzista, wszystko przegrał!
Jutro mamy dostawę, co teraz?
Za niedotrzymanie terminu zapłacimy karę umowną.
Uzupełniliśmy zamówienie gorszym towarem. To nieuczciwe.
Jedno drobne kłamstwo nie zaszkodzi.
Dobrze. Kiedy w grę wchodzą pieniądze, dlaczego odruchowo oszukuję ludzi?
Każdy sobie, a resztę diabłu. To powiedzenie wyraża sedno problemu. Logika szatana stała się życiem ludzi i nieważne co robią, czynią to dla siebie.
Nie mogłam praktykować prawdy, bo byłam ograniczona szatańskimi truciznami. Kiedy już to wszystko zrozumiesz, twoim zadaniem będzie odsunięcie starych poglądów na życie, unikanie pułapek, oddanie Bogu całkowitej kontroli nad twoim życiem, poddanie się Jego koordynacji i przewodnictwu, rezygnacja z wyboru, a także wielbienie Boga.
Uczciwość to właściwa ścieżka.
Przepraszamy, chcemy przekazać oryginalne produkty.
I zapłacić karę umowną. Jesteśmy za to odpowiedzialni.
Dokładnie.
W końcu podobna do człowieka.